Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj w naszym studiu pan Wincenty Łaszewski. Szczęść Boże, witam pięknie na antenie Radia Niepokalanów.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
ósmego grudnia zbliża się nieuchronnie. ósmego grudnia to bardzo ważna data dla Niepokalanowa, także dla Radia Niepokalanów. W tym roku ósmego grudnia minie osiemdziesiąt lat od nadania pierwszej próbnej audycji przez świętego Maksymiliana właśnie w Radiu Niepokalanów. ósmego grudnia też jest tak zwana godzina łaski od dwunastej do trzynastej i jak każdego roku, tak i w tym roku chcemy Państwa zachęcić do tego, by właśnie tę godzinę spędzić odpowiednio. Pan jest autorem wielu książek, wśród nich między innymi książki pod tytułem Godzina Łaski. Ten tytuł bardzo wiele mówi i na pewno jeszcze o tej książce dzisiaj powiemy. Ale wyjaśnijmy, przypomnijmy tym, którzy nie wiedzą, tym, którzy zapomnieli, tym, którzy chcą sobie utrwalić, co to jest Godzina Łaski, skąd w ogóle ten termin.
Co to jest, to już pani powiedziała. Jeden dzień w roku, w ciągu trzystu sześćdziesięciu, powiedzmy pięciu dni, upraszczając, w jednym z tych kilkuset dni, na dwadzieścia cztery godziny w każdym dniu, ile to jest godzin, Matka Boża dała nam taki wyjątkowy prezent. Nie dziwię się, że go dała, bo nas kocha. Nie dziwię się, że dała nam go tego dnia, prawda, ósmego grudnia. Dała nam taki zupełnie, zupełnie wyjątkowy prezent, który, dodajmy, tylko wtedy zadziała, kiedy my ten prezent przyjmiemy, bo każdy dar ma dawcę i odbiorcę. Dawcę mamy. Matka Boża w objawieniach Montichiari w czterdziestym siódmym roku przychodzi, żeby nam pozostawić po tym objawieniu, poza przesłaniem z objawienia, o, o czym też chyba trzeba koniecznie w tym kontekście dwa słowa powiedzieć, to pozostawia nam taki ślad łaski, który do końca świata będzie się przewijał przez nasze kolejne lata, bo każdego roku ósmego grudnia spełnia się jej niezwykła obietnica, że w ciągu tej godziny, gdy będę mm, klęczał przed Najświętszym Sakramentem, adorował jej Syna. To piękne jest. Jeśli kochasz mojego Syna, to jak ja mam ciebie nie kochać? Jesteś też moim dzieckiem. W tym momencie ja, mówi Matka Najświętsza, będę ciebie w sposób szczególny słuchała i otrzymasz, o co prosisz. Dodajmy od razu korektę, że to nie jest żaden automat. Wrzucam monetę tego, tej godziny, tego dnia i to, o co poproszę, przepraszam, żeby mojego sąsiada szlag trafił, prawda? Że w tym momencie to wszystko się stanie, bo bardzo często jest też tak, jak mówią stare powiedzenia, że Pan Bóg ma z nami kłopot, bo różnimy się o rzeczy sprzeczne. Rolnik w lato prosi o deszcz, a wczasowicze proszą o słońce. I, i co w tym momencie ma Pan Bóg zrobić, prawda? Więc podobnie jest z godziną łaski to, że Matka Boża mi da.
Wcale nie oznacza, że da mi dokładnie to, o co ja proszę. Bo jeśli mój synek przyjdzie do mnie i poprosi mnie, że chce dzisiaj pomagać mi przy robieniu obiadu, używając tego noża, którego ja zawsze używam, a ostrzę go każdego wieczoru, to ja mu go nie dam. Ja mu dam inny nóż. Jeśli Matka Boża wie, że to, o co proszę, szkodzi mojemu zbawieniu lub tych, którzy są związani, ich, ich zbawienie jest związane z moją obecnością przy nich. Moja najbliższa rodzina, sąsiedzi, tych, o których pamiętam, tych, którzy mnie skrzywdzili, tych, którzy mi pomagają. Jeśli ja się modlę w, w ich sprawach, bo ta godzina łaski nie dotyczy tylko moich spraw. I nagle można powiedzieć, pięknie jest, kiedy zgodnie z przykazaniem nowym Pana Jezusa zapominamy w tej godzinie o sobie. Nie jesteśmy tacy ważni wcale, tylko pamiętamy o innych. Wcale nie jest powiedziane, że na zasadzie automatu proszę, otrzymam, tylko na zasadzie wyższego automatu. Proszę i otrzymam, ale to, co Matka Boża w odpowiedzi na moją prośbę chce mi dać i wreszcie może mi dać. I pewnie nie jeden z nas odprawiający godzinę łaski się zdziwi, że otrzymał mm, zupełną niespodziankę. Aczkolwiek znam przykładów wiele, żeby ludzie nie tracili też mm, zapału. Bo niektórzy z nas myślą, no, ja przepraszam, ale ja naprawdę potrzebuję strasznie tego, o co ja proszę. Więc żeby nie, nie tracili zapału do godziny łaski, powiem, że znam wiele, wiele przypadków, kiedy Matka Boża dokładnie spełnia to, o co ludzie proszą i dzieje się to w ciągu najbliższego roku, czyli przed następnym ósmego grudnia. Przykład, bo ludzie lubią konkrety. Przykład. Znam co najmniej trzy rodziny, które nie miały dzieci. I małżonkowie, którzy w żaden sposób nie mogli doczekać się potomstwa, przyszli na godzinę łaski. Przez godzinę prosząc, żeby Matka Boża dała im łaskę posiadania dzieci. Mają, po prostu mają. I oni stali się ogromnymi apostołami godziny łaski, bo mają na to dowód, który przy nich chodzi i do nich się uśmiecha. Prawda?